Następującym składzie. Jako główny pan Marek Arys, asystent pierwszy Tomasz Czarnecki.
Misiek. Misiek.
Proszę Państwa, jak powiedział Wiktor Hugo, życie składa się z powitań i pożegnań. Oczywiście radośniejsze są powitania, ale wszystko też kiedyś się kończy. Nie inaczej jest w piłce nożnej. Żegnamy dziś zawodnika, który walnie przyczynił się do pierwszego awansu odnowionej floty i w wieku trzydziestu ośmiu lat postanowił zakończyć piłkarską karierę, czyli Tomasza Polarczyka. Podziękujmy brawami za wiele lat spędzonych we flocie. Dziękujemy. Dodam jeszcze, że Tomasz jest synem Henryka Polarczyka, również byłego piłkarza, wybranego zawodnikiem pięćdziesięciolecia M K S Flota i bratem Piotra Polarczyka, obecnego trenera grup młodzieżowych w naszym klubie. Raz jeszcze dziękujemy Tomaszowi Polarczykowi za lata gry dla Floty Świnoujście.